Cześć, ja nazywam się Ania, Ty jesteś na kanale Ania uczy niemieckiego. Ostatnio zrobiłam filmik na temat czasownika mögen, o tym, jak go używać i jak go nie używać. Natomiast dzisiaj chciałabym przedstawić trochę alternatyw do słowa mögen, czyli jak powiedzieć, kiedy coś lubimy. Bo muszę powiedzieć, że no przynajmniej w moim przekonaniu mögen nie jest najtrafniejszym wyborem, kiedy chcemy powiedzieć, że coś lubimy. A jak możemy to powiedzieć? Zostańcie ze mną do końca, albo przynajmniej przez chwilę, to się dowiecie. Więc zaczynamy. Pierwsza możliwość, jak możemy powiedzieć, kiedy coś lubimy, nie używając słowa mögen, to gerne haben, czyli w takim dosłownym tłumaczeniu oznaczałoby to mieć chętnie. No i może powiedzmy jakieś zdanie dla przykładu. Naprawdę lubiłam tą restaurację, ale została zamknięta. Ich hatte dieses Restaurant wirklich gerne, aber es hat geschlossen. I jeszcze jedno zdanie. Pytanie, czy lubisz Twoją pracę? Hast du deine Arbeit gerne? No, czyli w dosłownym tłumaczeniu oznaczałoby to, czy masz Twoją pracę chętnie. No, my po polsku tak absolutnie nie możemy powiedzieć, natomiast po niemiecku jak najbardziej. No ja muszę powiedzieć, że bardzo lubię sobie w ten sposób tłumaczyć dosłownie, bo mnie to śmieszy, a dzięki temu, że mnie to śmieszy, to łatwiej mi zapamiętać. Może Wam też to pomoże. Dalej mamy gefallen, po prostu gefallen, czasownik na pewno nam wszystkim dobrze znany, który oznacza po prostu podobać się. No pamiętajmy, że gefallen w języku niemieckim nie jest czasownikiem zwrotnym. No dobra, i powiedzmy jakieś proste zdanie. Twój nowy dom nie podoba mi się. Dein neues Haus gefällt mir nicht. Następna możliwość, jak powiedzieć, kiedy coś lubimy, to genießen, czyli tak dokładniej oznacza to rozkoszować się czymś, cieszyć się czymś. No dla mnie to jest taki trochę stopień wyżej niż lubić, mögen, a może nawet i ze dwa stopnie, także jest to świetny synonim, którego możemy użyć, kiedy coś tak naprawdę bardzo lubimy. Na przykład, lubię długo spać. Ich genieße es, lange zu schlafen. I tu jeszcze chciałam zwrócić uwagę na to, że no, na pewno dobrze wiecie o tym, że genießen nie jest czasownikiem modalnym, no ale uczulam Was na to, że jako że nie jest czasownikiem modalnym, to jeżeli tam dalej występuje czasownik, to przed tym czasownikiem trzeba koniecznie użyć zu. No i jeszcze jedno zdanie. Rozkoszowaliśmy się słuchaniem muzyki klasycznej. Wir genossen es, klassische Musik zu hören. Dalej mamy stehen auf. No jest to takie bardzo kolokwialne sformułowanie. Nie radzę używać takich sformułowań na przykład na rozmowie o pracę czy przy jakichkolwiek rozmowach formalnych. Natomiast w takiej mowie codziennej ze znajomymi jak najbardziej. No jest to takie sformułowanie, które naprawdę bardzo często gdzieś tam można usłyszeć.
I oznacza ono coś jakby nasze szaleć za czymś albo bardzo za czymś przepadać. No i powiedzmy takie zdanie, nie przepadam za nim, po prostu. Ich stehe nicht auf ihn. Albo czy lubisz czekoladę, ale takie bardziej, o, czy uwielbiasz czekoladę, czy szalejesz za czekoladą. Stehst du auf Schokolade? Dalej mamy takie bardzo popularne sformułowanie etwas gut finden, czyli no, w dosłownym tłumaczeniu uważać coś za dobre, znajdować coś dobrze. O, no ale jest to jak najbardziej fajny synonim do słowa lubić. No i powiedzmy takie zdanie, tak? Czy lubisz ją? Pytanie bardziej. Findest du sie nett? Albo lubię Twoją szczerość. Ich finde deine Ehrlichkeit gut, czyli znajduję Twoją szczerość dobrze. No my po polsku absolutnie nie możemy w ten sposób powiedzieć, natomiast muszę powiedzieć, że po angielsku, ale też w każdym chyba znanym mi języku mówi się tak, że znajduje coś dobrze. No, w polskim się to jakoś nie przyjęło, a może się przyjmie jeszcze. Dobra, jeszcze jedno zdanie może. Ona uważa to rozwiązanie za dobre, tak? Jej podoba się to rozwiązanie. Sie findet diese Lösung gut. Dalej mamy jemandens Ding sein, czyli być czyjąś rzeczą. No my tak po polsku nie mówimy, dosłownie można by to przetłumaczyć być w czyimś stylu albo po prostu lubić coś. No i powiedzmy sobie takie zdanie. Uwielbiam majsterkowanie. Das Handwerken ist voll mein Ding, czyli dosłownie majsterkowanie jest całkowicie moją rzeczą. Albo jeszcze jedno zdanie, możemy też zaprzeczyć właśnie, że czegoś nie lubimy, a wręcz nienawidzimy, czyli nienawidzę wcześnie wstawać. Früh aufstehen ist überhaupt nicht mein Ding, czyli wczesne wstawanie nie jest w ogóle moją rzeczą. No i jeszcze może takie zdanie, niekoniecznie lubię czytać, czyli tak niby lubię, niby nie lubię. Lesen ist nicht so mein Ding. No i jeszcze jedno zdanie, pytanie, czy lubisz gry planszowe? Brettspiele, ist das dein Ding? Tak, czyli czy gry planszowe są twoją rzeczą? No ja sobie lubię to tak dosłownie tłumaczyć, bo przez to, że sobie coś tak dosłownie tłumaczę, to no, mnie to osobiście jest łatwiej zapamiętać, bo tak śmiesznie to brzmi. Dalej mamy takie sformułowanie Spaß machen, czyli sprawiać przyjemność. No w języku polskim nierzadko oczywiście można usłyszeć coś takiego jak, że coś nam sprawia przyjemność, natomiast w języku niemieckim mam wrażenie, że można to znacznie częściej usłyszeć. Ja na przykład często mówię, że sprawia mi przyjemność uczenie się języków obcych, nowych języków obcych.
Es macht mir Spaß, neue Sprachen zu lernen. I pamiętajmy, że tutaj używamy celownika. Es macht mir Spaß. Ale myślę, to jest tak popularne sformułowanie, że to wszyscy wiemy. Natomiast często zapominamy o tym, że to przecież jest też alternatywa do słowa lubić. Dobra, i jeszcze jedno zdanie. Praca sprawia jej radość, ponieważ jest urozmaicona. Die Arbeit macht ihr Spaß, weil sie abwechslungsreich ist. Dalej, jeżeli coś lub kogoś bardzo lubimy, możemy powiedzieć lieb haben. Na przykład po prostu lubię cię. Ich habe dich lieb. Albo dzieci lubią swoją nauczycielkę. Die Kinder haben ihre Lehrerin lieb. I jeszcze jedno zdanie. Uwielbiamy nasz dom. Wir haben unser Zuhause lieb. I na koniec jeszcze takie sformułowanie, które bardzo często można usłyszeć w takim języku mówionym, no jest to takie też bardziej kolokwialne sformułowanie Fan von etwas sein, czyli no dosłownie tłumacząc, nie jest się trudno domyślić, co to oznacza być fanem czegoś, czyli tak coś bardziej niż lubić, uwielbiać, przepadać za czymś. No i może takie zdanie sobie przetłumaczmy. On uwielbia szybkie samochody, czy jest fanem szybkich samochodów. Er ist ein Fan von schnellen Autos. No i wiecie co? Ja uważam, że to sformułowanie można znacznie częściej usłyszeć, kiedy zaprzeczamy, kiedy mówimy, że nie przepadamy za czymś. Mówię, że znacznie częściej, nie że tylko. No i może powiedzmy takie zdanie. Nie przepadamy za zimną pogodą. Wir sind keine Fans von kaltem Wetter. Na dzisiaj to tyle. Dajcie znać, czy poznaliście jakieś nowe sformułowania z tego filmiku i dajcie znać, czy może znacie jeszcze jakieś, bo na pewno jest ich sporo. Myślę, że na naprawdę wiele sposobów można powiedzieć po niemiecku, że coś lubimy, czy czegoś nie lubimy. No i to właśnie jest fajne. Dzięki Wam, że zostaliście ze mną do końca. Dajcie znać, czy się podobało i zapraszam Was do kolejnych filmów. Cześć!